Zrozpaczona Aleksandra Grysz o stracie dziecka. Serduszko przestało bić. Aleksandra Grysz, znana jako jedna z prowadzących programu Pytanie na śniadanie w 2023 roku, podzieliła się informacją o poronieniu. Rok później starała się o drugą ciążę, dzięki której powitała na świecie synka. Teraz w śniadaniówce otworzyła się na temat tragedii. Ze łzami w oczach mówiła o trudnej chwili. Aleksandra Grysz doczekała się narodzin synka. Radosne wieści obiegły polski show biznes w sierpniu 2024 roku. Aleksandra Grysz i jej partner Tomasz Tylicki, również znany ze śniadaniówki Telewizji Polskiej, przekazali internautom szczęśliwą wiadomość. Para powitała na świecie synka, któremu dała na imię Tymoteusz. 31 lipca o 22:12 na świat przyszedł nasz cud, nasz najukochańszy syn Tymuś. Dziękujemy też każdemu z Was za wsparcie i dobre życzenia. Uwierzcie, że czuliśmy to bardzo przez całą ciążę i naprawdę wierzymy, że i dzięki temu nasz synek, nasz mały Simba urodził się zdrowy, a my jesteśmy największymi szczęściarzami na świecie, że na swoich rodziców wybrał właśnie nas, przekazali szczęśliwi rodzice. Ciąża prezenterki była wyjątkowo wzruszająca, ponieważ ona sama rok wcześniej podzieliła się bolesnym wyznaniem o poronieniu. Wówczas straciła córeczkę, ale podjęła odważną decyzję o ponownej próbie. Teraz dopiero opowiedziała o szczegółach tragedii. Łzy stanęły jej w oczach, gdy przed kamerami wróciła pamięcią do koszmaru. Aleksandra Grysz poroniła. Bólem podzieliła się z internautami. Aleksandra Grysz o utracie dziecka opowiedziała w mediach społecznościowych. Poruszający filmik pokazywał jej drogę od dowiedzenia się o ciąży, nauki aż po pożegnanie córeczki. Osobiste wyznanie gwiazdy poruszyło internautami. Wszyscy składali parze kondolencje i dzielili się słowami wsparcia. Kochana córeczko, nie było nam dane nacieszyć się sobą zbyt długo. Po ponad 2 tygodniach walki o twoje zdrowie i życie, odeszłaś. To był najtrudniejszy czas w naszym życiu, pełen bólu, strachu, łez, niezrozumienia, niewyobrażalnego cierpienia. Ale nie tak chcemy cię zapamiętać.
Kiedy myślimy o tobie, córeczko, płaczemy, ale nie smucimy się. Jesteśmy wdzięczni, że mogliśmy spędzić z tobą ten czas, napisała. Teraz dziennikarka trudnym doświadczeniem postanowiła podzielić się w pytaniu na śniadanie. Po raz pierwszy powiedziała o chorobie córeczki i szczegółach jej odejścia. W studiu trudno było powstrzymać łzy. Aleksandra Grysz opowiedziała o koszmarnym doświadczeniu. Wiedziała, kiedy traci dziecko. W pytaniu na śniadanie podjęto temat poronień z uwagi na Międzynarodowy Dzień Dziecka Utraconego. Jedną z rozmówczyń została Aleksandra Grysz, która podzieliła się własnym doświadczeniem. Powrót do bolesnego okresu od razu wywołał u niej płacz. Nie sądziłam, że nadal wywołuje to we mnie takie emocje, bo ja straciłam ciążę 2 lata temu. To była moja pierwsza ciąża, czwarty miesiąc, mówiła przez łzy. Po raz pierwszy przybliżyła nieco szczegóły ciąży. Nienarodzona córeczka miała wadę genetyczną. Diagnozy nie dawały szans na jej przeżycie. Okazało się, że jest to wada genetyczna. Jest tylko 1% szans, że nasza córeczka, którą nazwaliśmy Buba, że przeżyje. I rzeczywiście okazało się, że przyszedł ten dzień, kiedy to serduszko przestało bić. Ja czułam to bardzo fizycznie i byłam pewna, kiedy to się wydarzyło. Ja powiedziałam, wtedy byli moi rodzice w domu ze mną i mój Tomek i mówię, co się wydarzyło. Oni mówią, nie no, co ty mówisz. Kolejnego dnia przyszliśmy do lekarza. Okazało się, że faktycznie to serduszko przestało bić. Aleksandra Grysz udała się o pomoc do specjalisty, by poradzić sobie z tragedią. Mimo straty para nadal upamiętnia nienarodzoną dziewczynkę. Byłam po tym wszystkim na terapii, żeby wejść w kolejną ciążę z otwartą głową i takim przeświadczeniem, że już jestem na nią gotowa. Jestem bardzo szczęśliwą mamą naszego Tymeczka. Dziś ta strata dla mnie znaczy tyle, że ja jestem mamą dwójki dzieci, że Buba cały czas z nami jest. Zawsze jak jest księżyc widoczny w ciągu dnia, to jest to taki nasz symbol, że Bubka nam macha. Internauci są poruszeni wzruszającym wyznaniem Aleksandry Grysz. Prezenterka pomimo bólu ponownie zaszła w ciążę i wraz z partnerem założyła rodzinę.